Czas na duże pogodowe zmiany i zacznijmy od razu od tych pozytywnych. Koniec mroźnych poranków. No ale nie ma nic za darmo. Poranki będą zdecydowanie cieplejsze, ale też bardziej pochmurne. Dzień dobry, Ksenia Chlebicka. Czas na szczegóły prognozy pogody. Jeszcze dzisiaj wschodnia Polska pozostaje w pasie podwyższonego ciśnienia, który łączy wyż z nad Rosji z wyżem bałkańskim. Oznacza to rozpogodzenia nawet do bezchmurnego nieba, mnóstwo słońca, ale i ujemną temperaturę przede wszystkim nad ranem. Już jutro w całym kraju, jutro, a także dziś w nocy, pogodę kształtować będzie rozległy, stacjonarny niż z nad Szkocji wraz z frontem atmosferycznym, który przewędruje przez Polskę przede wszystkim w nocy, przynosząc więcej chmur, ale jednocześnie do Polski z południowego zachodu napłynie zdecydowanie cieplejsze powietrze polarnomorskie i poczujemy to już w nocy. Przede wszystkim w Zielonej Górze, gdzie na termometrach w tym najzimniejszym momencie nawet 9 stopni. Identyczna temperatura także w Kołobrzegu, tu cieplej. Im dalej na wschód, tym noc chłodniejsza, ale już bez ujemnej temperatury. 4 stopnie w Białymstoku, 2 stopnie w Suwałkach, tu chłodniej. Jeżeli gdzieś w nocy ma padać, to przede wszystkim w Tatrach jest to możliwe, w Zakopanem także uważajmy oczywiście na drogach, bo tu nawierzchnia będzie śliska. Sporo rozpogodzeń w okolicach Trójmiasta i tu na termometrach 6 stopni. Wspomniany front wkroczy do Polski, właściwie już wkracza w tym momencie od zachodu. Przemierzać będzie Polskę głównie w nocy, ale od samego rana dawać się będzie jeszcze we znaki na wschodzie Polski, ale poranek cieplejszy, to będę podkreślać. Przelotne opady deszczu mogą pojawić się jutro na Kujawach, tu całkowite zachmurzenie, temperatura do 14 stopni, padać może też na Nizinie Szczecińskiej czy na zachodnim Pomorzu, ale będą też chwilowe przejaśnienia. Sporo chmur na północnym wschodzie, ale odrobinę słońca powinniśmy zobaczyć, także duże, ale niekoniecznie całkowite zachmurzenie. W Białymstoku temperatura do 13 stopni, a w Łodzi możliwe, że na termometrach w najcieplejszym momencie dnia zobaczymy nawet 16. Więcej chmur, ale bez deszczu także na Lubelszczyźnie, na Podkarpaciu, w Małopolsce, w Tatrach do 11 stopni i tu od samego rana dżdżysta, pochmurna aura. Padać może również na ziemi lubuskiej, na Dolnym Śląsku 16 stopni. To jutro. W czwartek możliwe, że 17 stopni zobaczymy w Małopolsce, więc to będzie cieplejszy dzień. Piątek niskie ciśnienie, dużo chmur i niższa temperatura. Do zobaczenia.